Dziś chciałbym się podzielić z wami pewną historią. Pewnego dnia na wakacjach spodobała mi się pewna dziewczyna. Była w tym samym miejscu gdzie ja. Widywaliśmy się codziennie. Dużo rozmawialiśmy, była bardzo miła i ciepła. Z każdym kolejnym spędzonym dniem wraz z nią stawała się mi bardzo bliską osobą. Postanowiłem, że przytulę się do niej. Ku mojemu zdziwieniu nie miała nic przeciwko. Pewnego popołudnia, gdy wracaliśmy z plaży, niechcąco złapałem ją za rękę. Lecz szybko puściłem. Mianowicie chciałem zobaczyć, jak zareaguje. Wytłumaczyłem jej, że to przez przypadek i obróciłem to w żart. Najgorszym w tym wszystkim było to, że miała chłopaka. Gdy się o tym dowiedziałem, strasznie było mi smutno. Pomimo to nadal spędzaliśmy ze sobą dużo czasu i dużo rozmawialiśmy. Gdy przyszła już pora wracania, weszliśmy do autokaru i zajęliśmy swoje miejsca. Ja wraz z kolegą siadłem za nią. Po paru godzinach jazdy obudziłem się i chciałem ją objąć. Siedziałem za nią, więc zbytnio nic nie widziałem i niefortunnie zsunęła mi się ręka i dotknąłem jej piersi. Na szczęście wszyscy spali i nikt się o tym nie dowiedział. Przez cały ten czas żałuję, że nigdy nie powiedziałem jej, co czuję tak naprawdę. Utrzymujemy ze sobą kontakt, ale nie wiem, czy jeszcze kiedyś ją zobaczę. I teraz wiem, że o uczuciach powinno się rozmawiać. Polecam każdemu powiedzieć tej jedynej osobie, co do niej czujemy, bo drugiej takiej szansy nie będzie.